Dzień dobry. Przyszedł czas na kolejne prace w ogrodzie warzywnym. Dzisiaj będę wysiewała fasolkę. Wybrałam odmianę Złota Saksa. Jest to odmiana wczesna, która stopniowo dojrzewa, ale jest niezwykle plenna i oczywiście bezwłóknista. Do zabezpieczenia nasion fasoli zastosuję Power Seed. Jest to zaprawa mikrobiologiczna, która zawiera grzyby z rodzaju Trichoderma, grzyby mikoryzowe oraz bakterie ryzosfery. Zabezpiecza ona w swoisty sposób nasionka przed chorobami grzybowymi, ale też patogenami. Do zaprawiania nasion wykorzystałam wyższy pojemniczek ze względu na wietrzną pogodę. Nasiona, które mają śliską powierzchnię, dobrze jest przed zaprawianiem zwilżyć delikatnie wodą, żeby po prostu substancja dokładnie ochroniła nasiona przed organizmami patogennymi. Nasiona trafiają do wcześniej zrobionych dołków. Do jednego dołka daję 3 nasionka. Następnie przysypuję ziemią. Jeżeli jest sucho, dobrze jest obficie podlać nasz warzywnik wodą.